Pałac w Bożkowie to zabytkowy pałac z XVI wieku wzniesiony przez hrabiego von Magnis. W obecnym kształcie powstał po przebudowie w latach 1787 do 1791 z fundacji Aleksandra von Magnis. Ostatnia przebudowa zamku nastąpiła po jego wielkim pożarze w 1870 roku za hrabiego Wilhelma von Magnis. W roku 1930 przebudowano elewację na klasycystyczną. Po 1945 roku pałac przeszedł na własność Skarbu Państwa, a w 1999 starostwa. Przez wiele lat mieściła się w nim szkoła, a w 1973 roku przeprowadzono remont kapitalny budowli, a w latach 1975 do 1979 zabiegi konserwatorskie w pomieszczeniach pierwszego piętra. Pod koniec XX wieku obiekt zaczął popadać w ruinę. Obecnie pałac jest własnością prywatną i czeka na gruntowne odrestaurowanie. To jest kanał Urbex Projekt i zapraszam Was na eksplorację tego wspaniałego pałacu. Zwiedzanie tego pałacu zaczynamy od parteru. Po otwarciu pierwszych drzwi widzimy klatkę schodową, na której znajdują się wysokie schody ozdobione pięknymi drewnianymi poręczami. Robi to na nas niezwykle ogromne wrażenie, a jest to dopiero początek naszej eksploracji. Weszliśmy do jednego z pomieszczeń, gdzie możemy zauważyć drewniane filary oraz pięknie zdobiony drewniany sufit. W kolejnym pomieszczeniu możemy zauważyć pięknie zdobiony kominek. Dalej poruszamy się jednym z wielu korytarzy tego pałacu, aby dojść do miejsca, w którym zatrzymywały się karoce.
Również w tym miejscu możemy zauważyć filary podpierające stropy oraz ciekawe płytki na posadzce. Kolejnym punktem naszej eksploracji jest piękna klatka schodowa z drewnianymi rzeźbionymi poręczami oraz piękną boazerią na ścianach. Wchodząc wyżej po schodach docieramy do ogromnego holu, gdzie jeszcze lepiej możemy przyjrzeć się pięknym filarom oraz zdobieniom na ścianach. Dalej wchodzimy do pomieszczeń, gdzie również możemy zauważyć ciekawie zdobione kominki. Także najlepsze było dopiero przed nami. Jako pierwsza naszym oczom ukazała się pięknie zdobiona kaplica. Rzeźby na suficie oraz na ścianach wraz z potężnymi kryształowymi lustrami zachowały się w doskonałym stanie.
Opuszczamy kaplicę, aby udać się do kolejnego pomieszczenia, które jest punktem kulminacyjnym tego pałacu. To ogromna, jeszcze piękniejsza sala balowa. Zrobiła na mnie największe piorunujące wrażenie. Ciężko sobie wyobrazić, że takie miejsca jeszcze istnieją w naszym kraju. Jeśli myślicie, że to ostatnie piękne miejsce w tym pałacu, to jesteście w błędzie. Kolejna sala przed nami jest nieco mniejsza, ale jej urok jest wspaniały. Dookoła całej sali możemy zauważyć piękne filary oraz zdobienia na ścianach. Kręcąc się w tej sali, poczułem się jak w jakimś śnie. Opuszczamy tą salę muzyczną i przechodzimy kolejnym korytarzem w tym pałacu. Kolejne pomieszczenie, przez które przechodzimy, to prawdopodobnie gabinet. Gabinet to pomieszczenie przejściowe, dlatego od razu przechodzimy do ogromnego, pięknego holu. Cały hol prezentuje się wyśmienicie. Naprzemiennie z żółtymi barwami oraz drewnianymi ścianami wraz z kryształowymi lustrami tworzy niesamowity obrazek.
Opuszczamy hol, aby udać się do biblioteki, a następnie do sali myśliwskiej. Sala ta jest niesamowita, ponieważ jej ściany zdobią drewniane wizerunki. Jest to prawdopodobnie najbardziej chroniona część tego pałacu. Nasza przygoda z pałacem powoli dobiega końca, ale zanim zakończymy tą eksplorację, wejdziemy jeszcze krętymi schodami na wieżę. W górnej części wieży schody robią się drewniane. Puścimy wieżę, przejdziemy kolejnym korytarzem, a na końcu zejdziemy ogromnymi schodami, które widzieliście na samym początku eksploracji. Wyjdziemy na zewnątrz pałacu i zobaczymy go w całej okazałości.
Mam nadzieję, moi drodzy widzowie, że taki rodzinny urbex z panem, który nas tutaj oprowadził, Wam się podobał. Był to pałac w Bożkowie. Moim zdaniem oraz zdaniem wielu eksploratorów najpiękniejszy pałac w Polsce, a przynajmniej ja piękniejszego nie znam. Także mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku i wybaczcie mi, że to nie był taki samotny urbex, no ale jestem na urlopie z rodzinką, także wypadało pokazać również dzieciom wnętrze tego pięknego pałacu. Także ja już się z wami żegnam i do zobaczyska, cześć!